Hej wszystkim, w tym filmie podzielę się z Wami takim inspirującym cytatem, który znalazłam odnośnie wychodzenia ze strefy komfortu i przeczytam jedno zdanie, a później będzie mój komentarz do tego. Tutaj sobie nawet zapisałam na kartce. Wielu z nas nie czyni postępów, ponieważ oczekuje na akcept-, na akceptację przez innych. Chcemy być lubiani, akceptowani. W istocie otrzymujemy mniej niż to, na co faktycznie zasługujemy. Manipulujemy myślami na naszą niekorzyść. Tworzymy wszelkiego rodzaju wymówki, aby się usprawiedliwić. Większość ludzi świetnie się czuje w swojej strefie komfortu. To jest prawda, że większość ludzi nie chce wyjść ze swojej strefy komfortu, dlatego że tam jest ciepło. Własne gówno, inaczej ciepłe gówno, ale własne. Także to wymaga dużej odwagi, to wymaga, um, przykładowo, jeżeli chcesz rozpocząć biznes, nie masz na niego pieniędzy, więc będziesz musiał, musiała znaleźć w sobie pokłady energii lub znaleźć sposób na to, jak te pieniądze zdobyć, jak je zarobić, w jaki sposób, szukać różnych możliwości. Niekoniecznie od razu musi ci to wyjść i musisz się liczyć z tym, że właśnie nie od razu to wyjdzie, a właśnie nie każdy jest taki, że jak mu coś za pierwszym razem nie wychodzi, to idzie dalej. Z tego, co zauważyłam, sporo ludzi po prostu przy pierwszym razie, jak mu coś nie idzie po jego myśli, po prostu się poddaje, zniechęca, uważa, że to nie dla niego, że po prostu się wycofuje. Tak jest. Z tego, co zauważyłam, jak ja zarabiam w internecie, to sporo ludzi się zniechęca. Dopiero ja, bo jestem osobą taką, która stara się pomóc, jak najlepiej potrafi, więc wtedy staram się tłumaczyć takiej osobie, że słuchaj, spróbuj. To, że pierwszy raz ci nie wyszło, nie oznacza, że będzie tak ciągle. Musisz próbować. Musisz być wytrwały, konsekwentna. W którymś momencie w końcu zaskoczy. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się. Hej!